Hotspoty to miejsca w Szczecinie, gdzie za darmo możemy korzystać z bezprzewodowego internetu. Miasto inwestuje w rozbudowę sieci hotspotów, przez to w coraz większej ilości miejsc możemy korzystać z internetu.
Mamy od niedawna ponad sto sześćdziesiąt hotspotów, które są dostępne głównie w szkołach, w placówkach oświatowych, a także w radach osiedli czy w instytucjach kulturalnych, również w szpitalach. Te hotspoty cieszą się coraz większym zainteresowaniem, bo chociażby w ostatnich dwóch tygodniach zalogowało się tam ponad pięćdziesiąt tysięcy osób, czyli to jest naprawdę niezły wynik jak na hotspoty, które tak naprawdę funkcjonują od kilku miesięcy.
Hotspoty są zarówno w instytucjach publicznych, placówkach edukacyjnych, prywatnych lokalach. Położono w sumie trzydzieści siedem kilometrów światłowodów łączących stacje bazowe z centrum zarządzania siecią. Dzięki temu miejska sieć światłowodowa liczy sobie ponad sto kilometrów. Celem projektu jest między innymi zbudowanie infrastruktury, która umożliwi wsparcie projektów edukacyjnych. Ale hotspoty znajdują się także w plenerze, zarówno w lasach, jak i w centrum Szczecina.
One sukcesywnie przybywają, bo mamy zarówno miejskie hotspoty, ale również hotspoty no, instytucji czy, czy firm prywatnych, które akurat nie są związane z miastem i tych hotspotów faktycznie przybywa. Ja mogę powiedzieć tylko o tych miejskich, bo mamy hotspoty rozciągnięte wzdłuż na przykład Alei Jana Pawła drugiego, także tutaj na Jasnych Błoniach czy na Placu Lotników.
Czy miasto planuje w najbliższym czasie uruchomienie kolejnych hotspotów?
Tak, oczywiście chcielibyśmy jeszcze więcej hotspotów w Szczecinie, dlatego będziemy się starali o dofinansowanie unijne na to, żeby kolejny projekt można było zrealizować również z tak dużym i dobrym efektem.
Koszt projektu to ponad sześć milionów złotych. Przy realizacji zadania wykorzystano zakupioną wcześniej za pieniądze miasta koncesję na wykorzystanie częstotliwości radiowych i ułożone w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące jedenastego światłowody. Projekt współfinansowany jest z funduszy Unii Europejskiej.